Projekt, w którym się obecnie znajdujemy, należy do tych prostych projektów. Zdecydowanie wielka płyta nie jest budownictwem, które nastręcza zbyt wielu problemów w trakcie remontu. Samo budownictwo rzeczywiście było robione raczej z myślą o ilości, a nie o jakości wykończenia. Dlatego głównymi mankamentami, jakie możemy tutaj znaleźć, to przede wszystkim krzywe ściany. One potrafią być wklęsłe, wypukłe, łączenia między stropem a ścianą. Ta linia nie zawsze idzie super prosto, natomiast z tym jesteśmy sobie w stanie bardzo szybko poradzić, nakładając po prostu nowe tynki. Tak, do projektu podeszliśmy dość nowocześnie. Wielka płyta ma to do siebie, że jest bardzo plastycznym tworem. Mamy cztery ściany w mieszkaniu, a cała reszta w środku zazwyczaj jest podzielona ściankami działowymi. Dzięki temu możemy manipulować tymi ściankami tak, aby wydobyć lepszy potencjał. W tym miejscu była ścianka. Kawałek jej wyburzyliśmy, robiąc półwysep, otwierając się na przestrzeń i dzięki takiemu zabiegowi ta przestrzeń nam się optycznie jeszcze powiększyła. Nie zapominajmy, że jesteśmy na 26 metrach kwadratowych. Jak tutaj wchodzimy, to mieszkanie naprawdę cieszy. Jest jasne, przestronne, ma balkon i ten aneks otwarty potęguje poczucie przestrzeni. Dodatkowo układ mieszkania jest tak fajnie tutaj zrobiony, że z pozycji tego półwyspu możemy zarówno rozmawiać z gośćmi, możemy patrzeć na telewizor i sama ergonomia jest pomyślana tak, żeby nie odrywać się za bardzo od pracy, a więc część do gotowania, do przyrządzania posiłków jest z tej strony. Mamy płytę, mamy piekarnik, mamy lodówkę i dwa miejsca operacyjne, że tak powiem. Z tyłu mamy miejsca związane z myciem, a więc zlew oraz udało nam się zmieścić niedużą, bo niedużą, ale zmywarkę. Pomimo tego, że otworzyliśmy tą przestrzeń, co bez wątpienia poprawiło optycznie wielkość tego mieszkania, nie zapomnieliśmy, że to wciąż może być kuchnia i pokój, które właściwie czasami powinny być oddzielone. A jak je oddzieliliśmy? Oddzieliliśmy je światłem. W miejscu, w którym teraz jesteśmy, a więc w tym aneksie kuchennym, tutaj mamy przedpokój, łazienkę. Użyliśmy światła jasnego, białego. Kiedy operujemy w kuchni, potrzebujemy widzieć dobrze, potrzebujemy mieć jasność sytuacji, że tak powiem. Natomiast część dzienna, kiedy przychodzi wieczór, kiedy tu już zrobiliśmy sobie obiad czy kolację i chcemy usiąść, spokojnie porozmawiać, chcemy zobaczyć sobie jakiś film, wyłączamy to jasne światło, włączamy światło ciepłe, włączamy sobie lampkę z tyłu i spokojnie możemy zasiąść do kolacji, to jasne światło nas nie rozprasza. Zabieg prosty, nie wiem, czy nie idealny w tego typu miejscach, gdzie możemy pogodzić właśnie poczucie przestrzeni, ale też z poczuciem pewnego rodzaju nastrojowości. Bardzo fajnie, bardzo, bardzo jesteśmy z tego pomysłu zadowoleni. Niedrogim zabiegiem udało nam się ten efekt uzyskać. Kolejnym takim sprytniejszym rozwiązaniem jest szafa wnękowa tuż obok łóżka. Specjalnie zabudowaliśmy to miejsce niewielką ścianką działową, tak aby zrobić tutaj przestrzeń właśnie do wybudowania szafy wnękowej, co przede wszystkim dodaje nam tutaj również poczucia przestrzeni. Nie widzę naprawdę sensu, żeby tak mały przedpokój zabudowywać jeszcze jakąś szafą, gdzie na wejściu, jak otworzymy drzwi, od razu ona nas przytłoczy. A z kolei miejsce obok łóżka jest optymalnym miejscem. Mamy wszystko pod ręką, wszystkie rzeczy możemy sobie tam spokojnie trzymać. Cieszymy się, że możemy tworzyć przestrzenie, które są przyjemne nie tylko wizualnie, ale również które są funkcjonalne. Pani, która odbiera jutro klucze, jest panią, która jako pierwsza widziała to mieszkanie. No i tak już zostało.